A, nie mogłem się doczekać piątku, by móc cię znów zobaczyć.
Mm. Mm.
A zamawiałaś coś?
Nie.
O!
Niespodzianka!
Mary! Moja kochana żona! Co za niespodzianka!
Przestań łżeć.
Co ty?
Gdzie ona jest? Jest w szafie?
Skarbie! Ale skarbie, proszę. O, daj spokój! Hej, hej, skarbie. Nikogo tu nie ma, widzisz? Po co się tak nakręcasz? Tylko ciebie kocham.
Jeśli tylko mnie kochasz, to udowodnij.
O? Chcesz teraz to zrobić?
Przestań.
Mm.
To łaskocze.
Mm. No. A, no?
Czyj to telefon?
A, no mój. Mój.
Znowu kłamiesz.
Nie, nie, pokażę ci. Zobacz. Ja tylko... O, widzisz? Ja, ja tylko zmieniłem dzwonek i wtedy wiem, czy to ktoś z pracy, czy moja kochana Mary. Skarbie, patrz. Pamiętasz? Pamiętasz tę naklejkę? Sama mi ją kupiłaś.
Coś mi tu nie gra. Przysięgam, ja poczułam kobiece perfumy, gdy weszłam do pokoju.
O, skarbie, chyba trochę przesadzasz. Nikogo tu nie ma i nie było. Może powinnaś się przewietrzyć, co? Potem pójdziemy coś zjeść. Hmm?
Dobrze. Zaraz wrócę.
Uff, było blisko.
Hej.
Cześć.
Podoba ci się mój mąż?
O co ci chodzi?
Słyszałaś? Podoba ci się?
Nie. To, to znaczy tak. Znaczy się, no nie. To tylko zwykły gość. E, właściwie to nie wolno nam się spoufalać z gośćmi. Zwolniliby mnie natychmiast, gdybym złamała zasady.
Spokojnie, tylko żartowałam.
Okej.
A słuchaj, a może widziałaś, czy ktoś odwiedzał mojego męża dzisiaj rano? Albo w zeszły piątek?
Ja nigdy nikogo tutaj nie widziałam. Zawsze pracował sam, kiedy wchodziłam sprzątać.
Mm. Jasne, dziękuję. Wybacz, że przeszkodziłam.
Nie szkodzi.
Właściwie to mam jeszcze prośbę.
Tak?
Chciałabym zobaczyć nagrania z kamer umieszczonych w korytarzu. Możesz mi w tym pomóc?
Nie, wybacz.
E, przemyśl to. Solidnie cię za to wynagrodzę.
Przykro mi, polityka hotelu tego zabrania. Do widzenia.
Jasne, chyba sama będę musiała się wybrać do ochrony i powiem im, że hmm, zgubiłam portfel. Jestem pewna, że z przyjemnością pomogą mi rozwiązać mój problem.
Nie idź. Lepiej nie zaprzątać im głowy takimi drobnostkami. Ja ci pomogę.
Dobra, przewiń nagranie do około jedenastej, zanim przyszłam do pokoju.
Jasne. E, nic szczególnego, to tylko ja.
Mm, zobaczmy dalej.
Pewnie. Pomóż mi.
Tak, skarbie? E, klucze? E, poczekaj chwilę. Tak, dobra, mamie, nie martw się.
Było pusto. E, ja sprzątam pokój po drugiej stronie, a to jesteś ty.
Nakręcam się za mocno. No dobrze, wybacz, że naciskałam i dziękuję za pomoc.
Żaden problem. Jasne.
Jeszcze jedno.
Tak?
Poproś kogoś, żeby zniósł mój bagaż do auta. Wracam do domu.
Dobrze, proszę pani.
Dziękuję.
O, skarbie, czytasz mi w myślach. Moja głupia żona już wyjechała. Więc mamy... Nie teraz! W końcu mamy cały dzień na zabawę. Głuchy jesteś, czy co? Poczekaj tu na mnie. Czego chcesz?
Witaj, kochasiu. Skończymy to, co zaczęliśmy?
Laura? To kto był? M M Mary!
Kochasiu, tak?
W e ładnie wyglądasz. Ja...
Co? <laughs> O, odbiło ci? Zamknij się. Wiem, co powiesz. To nie to, co myślisz. Ale ja myślę, że zdradziłeś mnie z pokojówką, która chowała się wcześniej pod łóżkiem. Dosyć tego, świnio.
O, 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 skarbie, skarbie. S serio, chyba przesadzasz. To, to, to tylko zabawa. Taka gra, nic poważnego, tylko... <laughs>
Oczywiście. Wiesz, że jesteś dla niego tylko zabawką? Czy może obiecał ci miłość po grób?
Słonko, słonko, przestań. Proszę. Skarbie, skarbie, wybacz mi. Proszę, ta głupia laska nic dla mnie nie znaczy.
Na twoim miejscu nie obrażałabym obsługi hotelu, bo kiedy już z tobą skończę, będziesz tu zamiatał, żeby mieć za co żyć. Rozwodzimy się. I zapomnij o naszym majątku. Zgarniam wszystko.
O!
Co do ciebie. Przypomnij proszę, um, co się z tobą stanie, gdy za bardzo spoufalisz się z hotelowym gościem? No tak. Zwolnią cię. Myślę, że czas pakować manatki, bo jesteś skończona.
Skarbie, proszę, proszę, wybacz mi! Chcesz odpuścić wszystko, co zbudowaliśmy z powodu głupiej zdrady?
Tak. Bo wiem, że to się nie skończy, ty podły draniu.